Odcinek dziesiąty, seria druga. Spotkanie. Co tam jest na YouTubie? Hmm. Dring, dring, dring. O, oper, operetta do mnie dzwoni. Hej, Operetta. Hej, Cleo, może byś chciała ze mną iść do kafe trumny? Um, zaprosiłam też Cupid, żeby nam było raźniej. Hihi. Okej, to może ja będę tak za piętnaście minut. Dobrze, to pa. Do zobaczenia. No to trzeba wstać. Wybiorę sobie rzeczy. Hmm, co by tutaj wybrać? To jest fajne i jeszcze tylko buty. Te buty się, się idealnie nadadzą. Hmm, jak tutaj się pomalować? Okej, chyba wezmę fioletowy. Okej, teraz tylko ubranie. Okej, mogę już wychodzić. Parę minut później. Hej dziewczyny. Hej Cleo. Dzień doberek, witam Elo Elwina. <laughs> Hej Cupid. Ostatnio bardzo dawno się chyba nie widziałyśmy. No, jakiś z miesiąc będzie. A kiedyś było tak fajnie. Ej, może sobie powspominamy jakieś dawne czasy. No, to serio nie głupi pomysł. O, o, ja wiem jaki. <laughs> To może zaczynaj, a ja sobie w tym czasie, w czasie usiądę. Wiesz co, ostatnio cię w ogóle nie widziałam w innych ubraniach niż w tej czarnej sukience. No wiesz, ta czarna sukienka była super. Ja już myślałam, że ci ktoś umarł i byłaś w żałobie. <laughs> Na szczęście nie. No ale spodobała mi się ta czarna sukienka. A poza tym już jestem w innym outficie. To może już sobie powspominamy te dawne czasy. He? No właśnie, tak się zagadałyśmy. No, dobrze, to Cupid, zaczynaj. Pamiętacie, jak mówiłam, że się przeprowadzam? Coś tam mi świta. No, to chyba było na zakończeniu roku szkolnego albo na początku. Tak serio to dokładnie nie wiem, ale mam dla was bardzo dobrą wiadomość. Jaką? No właśnie, jaką, bo nie wiem. Nie przeprowadzam się! No to fajnie. Ej, teraz tylko brakuje nam Claudine. No ale wiecie, Claudine jest na, wy... Claudine jest na wymianie. Ona już pojechała? No tak. No, ostatnio chyba się z nią widziałam tydzień temu. A szkoda. Zapomniałam się z nią pożegnać. No ale wróci za ile? Tak dokładnie to nie wiadomo. Może za rok, a może za pięć miesięcy. Generalnie nic nie wiadomo. W sumie w Ever After High może jej się tak spodobać, że no, Niestety tam pozostanie. A szkoda! Musimy jej to utrudnić. Może macie jakiś plan? No nie mam, ale to jest temat na inny dzień. Właśnie, może jutro też się spotkamy i obmyślimy ten plan. Hmm, to może jutro o piętnastej, bo w sumie nie mamy jutro lekcji ani nic. No, a wiecie, że jutro pierwszy dzień zimy, a my nadal w letnich strojach. No jest tak ciepło, że szkoda zmieniać się na zimowe. Byłoby nam za gorąco. Dobra, to jutro o piętnastej. Bardzo, bardzo, bardzo chcę na, na to. Sorry, przejęzyczyłam się. Bardzo, bardzo chcę obmyślić ten plan. No ja też. Przecież, mu, przecież Claudine musi być z nami. Przynajmniej do końca studiów. No właśnie. Koniec. Cześć wszystkim. Bardzo bym chciała za- podziękować za już prawie osiemdziesiąt subskrypcji i jeszcze muszę Wam coś ogłosić. Filmiki będą się pojawiały. Postaram się, żeby się powiawiały codziennie, ale będą krótkie, tak do pięciu minut. Genera- generalnie nie wiem, czy będą codziennie, ale postaram się, żeby były. Ja o to zadbam. Pa!